Hey guys! <laughs> Hejka kochani. Głównie to właśnie zaczynam już live'a. Hey guys! <laughs> Hejka kochani. Ale zaraz wracam. Bo mi się wydaje, że mam słabą graficzność i wam to przeszkadza. No i właśnie nie mogę, bo Hejka Naklejka to wasza ulubiona tiktokerka. No i właśnie to pewno wam przeszkadza. A właśnie tutaj ustawiłam na 48. Tak. Ale mi się to zbugowało. No, zbugowało mi się. Zbugowało mi się. <laughs> Tak, takim zdaniem.
No. Ogólnie no, mam donate, jak widzicie, na pierwsze miejsce to ma Tofisia, czyli złotóweczka. Ogólnie to ona dała mi 2 złote. Tak właśnie wychodzi, bo ogólnie to jest złotówka ileś groszy, ale z donate'ów to razem wychodzi z... No. Ogólnie miałam zrobić live'a z Minecrafta, ale zrobiłam z MSP, bo jak chciałam włączyć mój komputer, to ogólnie nie mogłam go włączyć w ogóle, bo mi się wszystko tak zlagowało, więc wiecie, ogólnie też MSP się laguje, ale da się wytrzymać, da się wytrzymać. Ogólnie to jak ktoś jeszcze na... Jesteś Musik na tym live'ie, czy nie? Nie mogę to zobaczyć. Zrobię sobie czat na żywo. Bym zrobiła sobie streamer live'a, bo patrzcie, mam słabą graficzność na opsem. Dobra, kochani, ja zrobię kolejnego live'a, ale następnego i wrócę do was i wtedy zmienię sobie graficzność i zrobię kolejnego. Pozdrawiam, nie wiem co dobre. Więc zrobię kolejnego live'a i wtedy będzie lepsza graficzność, bo jak widzicie pewno jest teraz słabsza. Więc no. Więc ja zrobię kolejnego live'a i wrócę wtedy do was, bo teraz w ogóle mam słabszą graficzność. Sobie wtedy ich ustawię, bo teraz mamy na przykład ten 240. Więc będzie nowy live. Ogólnie się wtedy jeszcze zaloguję na Mr. Planet. No więc tak. No więc.